<clears throat> Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 12 luty 2026 rok. Drodzy Państwo, dzisiaj obsłuchiwałem rodziny pszczele, czy jeszcze żyją. W tej chwili mamy 8 stopni Celsjusza, godzina może 11, może 10. Zaraz zobaczymy, która. 10:22. No i okazało się, że jedna rodzina pszczela się w ogóle nie odzywa i nie byłem w stanie jej nawet do tego stukaniem sprowokować. No było wiele, które się nie odzywały, ale lekkie stuknięcie w ul spowodowało, że usłyszałem te pszczoły. No jak się okazuje, te bardzo słabe rodziny, które nie powinny w ogóle przystąpić do zimowli pojedynczo, jeszcze żyją i się odzywają. To jest bardzo duży, drodzy Państwo, sukces, że tak dobrze mi się powiodło. Ale w takich rodzinach tylko słyszałem odgłos, drodzy Państwo, pojedynczych pszczół. No i ta rodzina, <clears throat> która mi się w ogóle nie odezwała nawet na stuki, ona teoretycznie powinna bez niczego przezimować, dość fajna była. No i przypuszczam, że musi bardzo wysoko siedzieć. Daleko. A tu sama poduszka pod ramkami jest 10 cm. Długie dojście do ramek. Co prawda, ja ten cały wąż składałem daleko, ale mimo to pszczoły głosu nie wydobyły. No i teraz zobaczę, co tu jest grane, ale jestem dobrych myśli, że ta pszczoła, drodzy Państwo, powinna się odezwać. Powinna być żywa. Skoro parę pszczół przezimowało, to dlaczego taka pszczoła, rodzina pszczela dobrze na trzech uliczkach mogłaby mi nie przeżyć? Jeszcze bardzo dobrze obtulona. Ale w tym ulu nie było aktywności, nie wynosiły na wylotek pszczół. No zobaczymy, co tu jest. Czyżby pierwszy upadek w historii prowadzenia moich pasiek się przydarzył, że mi pierwsza rodzina za 40 lat upadła? Tak, proszę Państwa. Coś niebywałego.
Coś niebywałego. Ani jednej pszczoły. No proszę Państwa, ani na dennicy, ani na ramkach. To znaczy tylko tu parę pszczółek i to wszystko. Tu parę pszczółek i to wszystko. Na dennicy ani jednej pszczoły. No to tak wygląda, że ich waroza. No 19 września wyciąłem warozę do zera. Matka później jeszcze czerwiła. Tu następne skupisko pszczół. Tak, tu kłąb jaki zawiązały w tym miejscu. No tak wygląda. Że stara pszczoła spadła, młodej nie było. Tu jest jedna pszczoła. Nie ma żadnego czerwiu, nie ma nic. No takiego czego jeszcze nie miałem w pasiece za tyle lat pszczelarzenia. No i proszę Państwa, ludzie pokazują, że im padają pszczoły, ale nigdy nie pokażą dennicy. Wam pokażę dennicę. Pokażę Wam dennicę. Także one nawet nie przystąpiły do zimy. Tak z tego wynika.
No tu jestem zaskoczony strasznie, bo to była dość ładna rodzina. Przed zimą dosłownie samą. Proszę popatrzeć. Nawet matki nie widać na dnie. Nawet matki nie widać na dnie. Proszę popatrzeć, jak tu sobie narobiły. Różnych, różnych. No i jedna rodzina mniej. Jedna rodzina mniej. No jeszcze muszę sprawdzić, ile ona warozy posiadała, bo mam nagranie. Ile warozy z niej wyjąłem. Coś niespotykanego. Nie ma żadnych śladów, żeby ten ul był obrudzony kałem. Tylko jasno wynika, że tyle pszczół było zdolnych do przezimowania. No niestety z taką ilością pszczół nie może być zimowli. Z taką ilością pszczół nie może być zimowli. No niestety w piątym roku moich metody walki bez chemii odniosłem taki sukces, jak widzicie. No niestety niektóre reguły poluzowałem i to się bardzo szybko odbiło na rodzinach pszczelich. Się bardzo szybko odbiło na rodzinach pszczelich.
Na ich kondycji. I tu mnie ciekawi, ile ona miała warozę. Na pewno nie mało. Ale mimo, że 19 września waroza była do zera wycięta, to ta rodzina pszczela nie da rady się odbić. No niestety. Tylko padła. No, drodzy Państwo, na tyle lat pszczelarzenia. Pierwszy taki upadek to żadna klęska. Ale gdy obserwowałem nagranie na internecie, no to padają takie rodziny pszczele pszczelarzom, że ja nie mam w całej pasiece tyle pszczół, jakie rodziny pszczelarzom padają. No i proszę Państwa, no tak wygląda pierwszy upadek. No i muszę zabezpieczyć, ale do prawdziwych przeglądów jeszcze ponad miesiąc czasu, bo dopiero około 20 marca nam szykują normalne pogody. Zobaczymy, co z tego wyjdzie jeszcze. Na razie wszystkie zimują. Słabe, tam słychać pojedyncze pszczółki, te bardzo słabe, że się odzywają. A te w miarę to słychać ładnie. No nie ma tam takich podnieconych, wybitnie dużych szumów, tylko takie jak jakby na dużych mrozach, no bo to rodziny są słabe, no ale dobrze się odzywają. Dobrze, że ich ta pogoda nie podsyca, nie podnieca tak. I proszę Państwa, słońce ładnie świeci. No i tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.